Ktoś tu weszedł. Czy u dołu, czy u góry? Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Czarno Biały Urbex. Dziś zwiedzimy sobie pałac zabawek. Zaraz będziemy wchodzić do głównego pałacu. Na razie jesteśmy na zewnątrz. Tam była pięknie zachowana architektura tego pałacyku. Odpalamy lampeczkę i wbijamy do środka. Myślę, że zaczniemy od piwnicy, a skończymy na strychu. Co wy na to? Pałac został opuszczony w 2011 roku. Tutaj mamy co? Rura od wody. Piwnica na jakieś przetwory. Stolik, krzesła, sieć rybacka. A u góry zobaczymy zapewne miśki. Idziemy. Na samym wstępie mamy kibel. O, i pierwszy misio, co wisi. Ile ty tu już wisisz? Szybko zajrzymy tutaj. Wózek jeszcze dziecięcy. Tu zapewne piec był. Takie pomieszczenie, można powiedzieć, gospodarcze. Tam jest część rozwalona przez czas, a my jesteśmy na stronie bardziej zachowanej. Dobra. Tu mamy TV w pozostałości rzeczy. Stolik, łóżko, zabawki, tornistry.
Normalnie, cóż mam wam powiedzieć. Kołdry na podłogach. Zapewne jak jakieś małe dziecko się tym bawiło. Słoiki na przetwory. Dobra, lecimy. Tutaj patrzcie, jaki strop w ogóle. To jest jeden z najniebezpieczniejszych pałacy. Belki to nieźle gniją. Wszystko na podłodze. Książka jakaś. A to dla uczniów. My i świat. Język polski. Tutaj na przykład było pomieszczenie dla dzieci. Tam jakaś sypialka. A tam taki hol główny. Kasety, płyty DVD jakieś. Strop to niezły. Religijnie. Aż mnie pająk na mnie weszedł. Najbardziej haniebny proces w dziejach ludzkości. Pewnie coś z religii. O, nieźle, nieźle. Jakieś dokumenty. Nie będę pokazywał dokładnie. Tutaj mogła być kuchnia. Tu szafka od zlewu. A ten fotel to mega. Jeszcze ten strop u góry, ja pikole. Jeszcze tutaj zobaczymy. I lecimy na górę. Tu mamy talerz. Wałbrzych. Wałbrzyska porcelana. W szafkach jakieś pozostałości, pierdoły, można tak powiedzieć. Tutaj deska do prasowania. Jesteśmy w takim, można powiedzieć, holu głównym. Czyjeś buty, narty. Mamy tutaj zasłany stolik filiżaneczką, talerzykami, jakimiś orientalnymi butelkami, że tak powiem. Tutaj mamy windę paja i pianinko. Z tej strony stolik następny z wanienką dla małych dzieci. Jesteśmy w części, na której jest zawalone piętro. A tutaj była fajna jakby winda. Nie wiem, do czego to tak naprawdę służyło. Żeby to szło do góry. Na jakiś mechanizm. Ciekawe, tutaj mamy korbkę. Tu się obracało, już się nie obróci. Tak, to było do góry szło. Na dół? Nie, to stąd szło. Do piwnic nie schodziło. Jeszcze tu mamy jedno pomieszczonko. Szafki, meble. Patrzcie na ten strop, masakra. Jeszcze trochę to siadnie wszystko. Mamy tutaj półeczkę fajną. Co tam mamy? Jakieś kremy do naczyń, mycia, dzbaneczek na herbatkę. Podano do stołu. Żelazko, jakie żelazko? To prawdziwe czy zabawkowe? Chyba prawdziwe. Wszystko pozategowane. Widać, może jakaś starsza rodzina tu mieszkała, bo fartuch jest. Gazety. Ciekawy jest, z którego roku. Będzie 2011? 2003. To czyli jeszcze przed 2011. Dobra, teraz będziemy zmierzać do góry. Miśków jeszcze nie zobaczyłem, ale jeszcze tutaj mamy fajną rybkę z zegarkiem. Jeszcze oko sobie chodzi.
Dobra. Zmierzamy do góry. Idąc do góry opowiem wam historię tego miejsca może. Tutaj był zakon Klarysek do 1810 roku. Mamy pierwszą laleczkę, fajna. Zakon zakończył się ogólnie przez sekularyzację w Królestwie Pruskim. A potem tak jakby zmieniały się właściciele. Co tu mamy? Wow, patrzcie jaki misiek. Robi mroczne wrażenie. I po wojnie został przeznaczony na PGR. I co jeszcze? I później po prostu rodzina sołtysa tutaj mieszkała. I to zostało przeznaczone na mieszkania i w 2011 roku zostało opuszczone. Ktoś tu jest. Patrzcie. Ktoś tu weszedł. Czy u dołu, czy u góry. A tutaj mamy zawaloną część, którą zobaczymy u góry. Jakaś szafa z mozaikami. Ogólnie to byli eksploratorzy, których pozdrawiam, którzy tu już byli nieraz. Co tu mamy? Klub dla ciebie. Jakieś zapiski. To jest wejście do... Zategowane. Masakra, patrzcie. Ale żyrandol jeszcze jest. Super patycznie. Lepiej tam nie wchodzić. Gdzie te miśki się podziały? Tutaj mamy cztery. Piesio, żabka, misio, świnka. Chyba pozabierali trochę tych. Tutaj też jest niebezpiecznie wchodzić. Tutaj mamy traktora z piecem fajnym.
Trochę ostrożnie. Mamy łóżeczko. Tam jest zawalona część. Kibel. To pewnie mieszkanko było jedno z wielu. No, nie wiem, czy tu będę szedł tam dalej. Może tyle lat na dźwigarze. O! Tu pokój dla dzieci był. Chodźcie, co ja dla was nie zrobię. O! O lala. Jeszcze choinki. Takie ozdoby świąteczne z szyszek. Mamy tu przybory szkolne. A tutaj zauważyłem w tym pokoju. Nieźle, nieźle. Chyba wytrzyma. Ale tutaj te laleczki i ten misiek to ja pikole. Normalnie. Zobaczcie na to. Zasnęła w pokoju. I tutaj mamy łazienkę z fajną firaną. Pomarańczowa na niebieskim tle. Mega sprawa. Będziemy zmierzać na górę. Wchodzimy na piętro wyżej. Mamy okno, pewnie ten strop nie jest oryginalny, bo tu szyba jest nie w tym miejscu co trzeba. Widać, został przebudowany. Pałac był ogólnie neogotycki. Może tutaj parę miśków znajdziemy, bo powiem szczerze, jest ich mało. A już tu raz byłem i było o wiele lepiej. Mamy ciuchy, się suszą już od 2011 roku. Na strychu niby podłoga jest taka już w miarę. Tu pewnie ktoś mógł pomieszkiwać. Jeszcze żyletki. Takimi się jeszcze gole. Szafka. Krzesło popalone. Łóżko.
Z kocem. No i szafka z stolikiem. Tu na okulary miejscowa. Tu mamy takie pomieszczonko na graty. Widać, jak było ocieplane słomą. Tutaj już tej słomy nie widać. Ale mamy jeszcze wejście na górę. Ale póki wejdziemy, to jeszcze tu zwiedzimy. Tu jest dół, lepiej tam nie spaść. Widać, że jakby poleciał, to dwa piętra w dół. To nieźle. Kable na pranie. O, tu mamy niby spaloną część, tak powiadają, ale ona po prostu się zapadła przez czynniki naturalne. Najlepszą robotę robią te drzwi, które są osadzone na tej belce. Ale fajnie to zrobili w ogóle. Deska, słoma, tynk. Czyli po prostu z dechy robili. Niezła zajawka, ale tam spaść to nie radzę. Jeszcze lukniemy z drugiej strony, jak to wygląda. O, po prostu te belki nie wytrzymały, co tu są. A ta jedna jakoś jest bardziej osadzona i jeszcze wytrzymała, ale jak długo? Bo widać to, że siada nieźle. Okiennice oryginalne. Tak jakby dobudówka była. Ogólnie ten pałac był przebudowywany, co nie? Ale choineczka jeszcze jest. Świątecznie.
Widać, jak natura robi swoje, ale to idzie wszystko z zewnątrz. Tutaj mamy słoiki, butelki po jakichś jakby lekach. Tu mamy jakiś odbiornik, coś w tym stylu. Powiem szczerze, że mało tych zabawek się zostało. Z 4 lata temu byłem, było ich więcej. A tu mamy tak jakby właściwy strych. I tutaj z piecem po środku, kominem raczej. I drugą stronę. I tylko tyle, pustka. Pałac zwiedzony. Mamy tu jeszcze ostatnią ciekawostkę na koniec. Fajna poręcza z fajnymi zdobieniami. Niby takie proste, a jednak robi robotę. Powiedzcie sami. No i co? Będziemy kończyć tą przygodę. Zapraszam do subskrypcji kanału, dania dzwoneczka, by nie przegapić kolejnych wypraw. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku z zabawkami.